Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie pięć kropka trzy. Zapoznajmy się z treścią zadania. Wykonaj zestawienie zawierające łączną wielkość zamówień, czyli łączną liczbę zamówionych butelek soku z każdego magazynu. Na podstawie wykonanego zestawienia utwórz procentowy wykres kołowy ilustrujący łączną wielkość zamówień z każdego z magazynów. Pamiętaj o czytelnym opisie wykresu, o tytule, legendzie i wartościach procentowych. Zadanie rozwiążemy sobie w programie Excel. Przejdźmy do programu. Jesteśmy już w programie Excel. Bierzemy pusty skoroszyt, dane z pliku tekstowego. Szukamy naszego pliku dołączonego do zestawu maturalnego. Nas interesuje plik soki. Importuj. Potwierdzamy załaduj. Aby rozwiązać to zadanie, wykorzystam do tego celu tabelę przestawną. Czyli wchodzę w zakładkę Wstawianie, tabela przestawna. Jeżeli byliśmy ustawieni w komórce A jeden, dane zaznaczą się automatycznie. Potwierdzamy OK. W wierszach chciałbym mieć nazwy magazynów, natomiast w kolumnach chciałbym mieć wartości tych magazynów, czyli ile wynosi suma zamówień danego magazynu, czyli wartości zamówień. Wykres ma być przedstawiony w postaci procentowej, a nie w sumie. Musimy to zmienić. Klikamy na komórkę B trzy prawym przyciskiem myszy, pokaż wartości jako i wybieramy procent sumy końcowej. Możemy jeszcze nasze procenty sformatować tak, aby ich wyniki były z dokładnością do całości. Czyli zaznaczamy nasze komórki, prawy przycisk myszy, formatuj komórki, procentowe, ilość miejsc zero po przecinku, zatwierdzamy OK. Teraz wystarczy sporządzić wykres z naszych danych. Zaznaczamy nasze dane, z których chcemy sporządzić wykres, wstawianie. Wybieramy tutaj wstaw wykres kołowy, zwykły wykres kołowy. Mamy tutaj już nasz wykres. Wypadałoby tutaj może wyświetlić wartości na tym naszym wykresie. Klikamy w nasz wykres, prawy przycisk myszy, dodaj etykiety danych i dodaj etykiety danych. Zmieńmy jeszcze nazwę naszego wykresu na procentowy Udział liczby zamówionych butelek. Może jeszcze powiększę wykres i myślę, że to powinno wystarczyć. Legenda jest. Wszystko to, o co prosili, zostało zawarte na wykresie. Zatem sprawdźmy nasze rozwiązanie z odpowiedzią. Jesteśmy już w odpowiedziach. Moje rozwiązanie różni się tylko tym, że legenda znajduje się obok wykresu, a nie na wykresie. Ale wydaje mi się, że takie rozwiązanie również byłoby akceptowalne. Zatem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.